Tak według F C dwadzieścia cztery wygląda najbiedniejszy profesjonalny klub na świecie. A tak wygląda Erling Haaland, który ten klub mógłby kupić za trzy tygodniówki. Ale dzisiaj to my kupimy Erlinga Haalanda, co będzie wyzwaniem arcytrudnym, bo nasz budżet to w tym momencie siedemset czterdzieści pięć tysięcy, a Norweg warty jest sto osiemdziesiąt pięć milionów. Dobrze, że ma dwadzieścia dwa lata, bo troszkę tego czasu na kupienie będziemy mieli. Natomiast przypominam, jak zwykle w tej serii, jeśli nas zwolnią, odcinek się kończy. Natomiast żebym ja nie skończył się na YouTubie, to proszę, zasubskrybuj teraz ten kanał, jeszcze tyle osób tego nie robi, więc naprawdę mamy potencjał oraz mam nadzieję, że taki odcinek ci się spodoba. No weź, widzu, zostaw łapkę w górę, ja tutaj będę siedział pięć godzin, próbując kupić tego Haalanda i nie wiem, czy mi się to uda. Ale wiem, że takie odcinki lubicie, więc kim bym był, gdybym nie spróbował? I pierwszy sezon to był mozolny grind. Tych, których mogłem sprzedać, sprzedawałem, by zarobić wymagany przez zarząd milion. Wolne miejsca wprowadzałem juniorów, którzy w przyszłości mieli być profitem oraz oni także pomagali spełniać mi cele szefostwa, które udało spełnić się z nawiązką, bo w pewnym momencie nasz budżet transferowy wynosił dwa miliony euro, które zgromadziliśmy przez ogromną wyprzedaż juniorów, których mieliśmy naprawdę dużo, oraz niektórych zawodników z klubu, których oceny ogólne były moim zdaniem za niskie. No i po tym wszystkim kończymy sezon z tym, co najważniejsze, czyli z całkiem dobrym zaufaniem zarządu, bo to jest podstawa, słuchajcie, ja tutaj przez ten czas muszę sobie mozolnie pracować na te pieniądze, ale przede wszystkim potrzebuję tego, żeby w lewym górnym rogu cały czas było na zielono, bo to naprawdę jakby jest klucz do sukcesu. A sukces jak na razie muszę powiedzieć, że odnosimy, bo na naszym koncie są trzy miliony euro i słuchajcie, to są trzy miliony euro, czyli po pierwszym roku naprawdę zwiększamy budżet bardzo mocno. I a propos budżetu, to nie jest klub z najmniejszym budżetem w grze, bo jest jeszcze inny, z Ligi Irlandzkiej, natomiast on ma większą wartość zawodników. Ten klub, który prowadzimy obecnie, to jest zespół, który ma najmniejsze połączenie budżetu i wartości, czyli po prostu jest najbiedniejszy. Natomiast dzięki tym wszystkim rzeczom, których się podejmuje, wygląda to coraz lepiej. Bo jak możecie zobaczyć, już na nowy sezon to jest dwa i pół miliona budżetu. To są cały czas też zawodnicy, których mogę sprzedawać, aczkolwiek w tym momencie dużo z nich też sprogresowało i taki Osam jest piłkarzem, który akurat ma ocenę ogólną, która, ale chce odejść, no to co zrobię? <laughs> Zobaczcie, ilu tych piłkarzy sprzedałem teraz, naprawdę dużo, no ale opłaca się to po prostu, więc mam nadzieję, że teraz złapiemy też tempo, rytm i paru zawodników, którzy pozwolą nam grać troszkę lepiej w piłkę, bo drugi sezon to ma być znowu niezakończenie w dole tabeli, ale fajnie by było troszkę lepiej tutaj występować, plus sprzedać dwóch piłkarzy i kupić jednego ważnego. Kurczę, nie chciałem jeszcze w tym sezonie nikogo kupować. Chciałem cały czas trzymać się przy juniorach, ale skoro mus, to mus. Erling Haaland, to jeszcze nie pora na ciebie, tu skupimy się na piłkarzach wolnych. No właśnie, ale mamy jedno ograniczenie. Mogę korzystać jedynie z piłkarzy z Wysp Brytyjskich. No więc zobaczymy, jak to będzie. A jako że mamy chyba styczeń, prawda? Bo tu mamy przestawione sezony, to tu w Wolnych zawodników ogólnie możemy mieć malutko, a wszyscy są z regionów, które mogą nas nie interesować. Chociaż jest pan Flod. No to zobaczmy. A w zasadzie Flud. No i to jest jedyny piłkarz, jak sprawdziłem, który łapie się w nasze wymagania, więc prawdopodobnie po niego będziemy musieli się udać, żeby spełnić wymagania zarządu, bo ja jeszcze nikogo nie chcę kupować. Cel jest prosty. Cały hajs, który mamy, inwestować w szkółkę i rozwijać tę młodzież. Bo tutaj niektóre trafy mogą być dla nas nie tylko genialne pod względem profitu, ale też pod względem wyniku ligowego. Dal, którego sprowadziliśmy przed chwilą, to słuchajcie, jest naprawdę fajny potencjał i na tle całej tej drużyny ziomal będzie wyglądał nieźle, chociaż wygląda ogólnie fatalnie, co pokazuje nam, z jakim klubem mamy do czynienia. Ale na przykład taki Felix Benson, sześćdziesiąt dwa oceny ogólnej dla naszego zespołu w tym momencie, mimo że to nie jest jakiś też genialny potencjał, mamy tutaj piłkarza, który no jest gwiazdą. sześćdziesiąt oceny, a w zasadzie sześćdziesiąt dwa oceny ogólnej, no to to jest <laughs> najwyższy overall po bramkarzu, który zresztą też jest wychowankiem. A partnerem dzisiejszego odcinka jest S T S, czyli oficjalny sponsor reprezentacji Polski, który przygotował ofertę specjalną właśnie w oparciu o najbliższy mecz naszych kadrowiczów. czterysta złotych do zgarnięcia za zwycięstwo reprezentacji. No powiem szczerze, brzmi to naprawdę nieźle, bo po pierwsze, stawiając taki kupon, jesteś bogatszy o przynajmniej te cztery stówy. Ba, więcej niż czterysta złotych, bo ta oferta łączy się również z moją powitalną ofertą dla was, czyli sześćset sześćdziesiąt plus sto. sześćset sześćdziesiąt oznacza bonusy gwarantowane, które dostajecie po wykonaniu zadań, a sto to zakład bez ryzyka. Zatem możesz postawić zakładzik bez ryzyka za stówę na reprezentację, ona wygrywa, kupon wchodzi, a ty jeszcze dostajesz cztery stówy za zwycięstwo naszych i czekasz na drugie spotkanie barażowe. Jest to scenariusz, na który ja czekam naprawdę mocno, ponieważ no nie oszukujmy się, wielka impreza, sama w sobie piłkarska jest cudowna, ale z udziałem polskiej reprezentacji to są zawsze dodatkowe emocje, zawsze dodatkowy fan. No i mam nadzieję, że jako, że to może być ostatni turniej niektórych z tych reprezentantów, którzy dawali nam gigantyczną radość przez lata, to naprawdę liczę na to, że się tam dostaniemy i że jeszcze tę kadrę z tymi naszymi gwiazdami zapamiętamy na długie, długie lata bardzo pozytywnie. Ale teraz, wracając do oferty. Wszystkie szczegóły razem z regulaminem promocji znajdziesz na dole w opisie, zatem zapoznaj się z tym wszystkim, żeby mieć dostęp do całego tego pakietu, czyli sześćset sześćdziesiąt plus sto plus czterysta, jeśli Polska wygra, no to załóż konto używając kodu KOZA, bo on gwarantuje dostęp do wszystkich tych promocji. Ale ogólnie, co bardzo istotne, by założyć takie konto i ogólnie grać w legalnych zakładach bukmacherskich, pamiętajcie, że musicie być osobami pełnoletnimi, a kiedy już gracie, grajcie odpowiedzialnie. I zamknęło nam się kolejne okno transferowe, podczas którego znów nie próżnowałem, sporo zawodników sprzedanych, co oznacza sporo pieniędzy w budżecie i możliwość restrukturyzacji szkółki. Tu pojawi się prawdziwy kozak, bo naprawdę duże pieniądze możemy zainwestować. Nie spodziewałem się, Że aż tak duży, ale nie spodziewałem się, że dostaniemy skauta pięć na pięć. Mam wrażenie, że to się zdarza naprawdę rzadko w karierach i bierzemy tego Irlandczyka. No i on w Irlandii szukać będzie irlandzkich talentów. I słuchajcie, to kosztuje oczywiście dużo, ale mam nadzieję, że tutaj każdy trafiony przez niego zawodnik... Ja tu mam kogoś? No dobrze, a w Anglii mam kogoś? Czyli jego wysyłamy do Danii po raz kolejny, okej. Albo może tym razem do Szkocji. Słuchajcie, trzysta sześćdziesiąt tysięcy tygodniowo, ale liczę na to, że co miesiąc będziemy dostawali tutaj doskonałe raporty z fantastycznymi zawodnikami i że bardzo szybko on się zwróci, no i ci piłkarze zaczną nam wreszcie przynosić większe pieniądze niż kilkaset tysięcy euro i zbliżymy się do pogoni za Erlingiem Haalandem. No i kolejny sezon znów upłynął nam pod znakiem juniorów, juniorów i jeszcze raz juniorów. Raporty, rozwój, selekcja, ewentualna sprzedaż i dodawanie do składu. No i po tym sezonie nasza drużyna wygląda już zdecydowanie lepiej, ponieważ pojawia się tu dosyć często szóstka z przodu, jeśli chodzi o ocenę ogólną u większości naszych zawodników. Kupiłem tego gościa, bo potrzebowałem go do spełnienia celu zarządu, natomiast tak go nie spełnię, bo mam milion na koncie. Aczkolwiek były już w tym sezonie momenty groźne ze względu na wynik sportowy, który nie był najlepszy, bo w tabeli to jest przedostatnie miejsce i no, no, no po prostu gra ta drużyna słabo, dlatego chyba pora ruszyć wreszcie zaraz na zakupy. Dlatego też stworzyłem sobie listę zawodników, którymi byłbym zainteresowany. Oczywiście Bazunu to nie jest piłkarz, z którego chciał, znaczy chcieć to bym chciał, ale z którego mogę skorzystać. Natomiast tu powinniśmy mieć piłkarzy ze zdecydowanie mniejszymi ocenami ogólnymi, ze zdecydowanie mniejszymi wymaganiami finansowymi. No i dzięki temu liczę na to, że będziemy tutaj mieli paru ciekawych zawodników do kupienia w przyszłym sezonie, jeśli oczywiście też wymagania zarządu na to pozwolą. A te w kolejnym sezonie prezentują się następująco. Rozwijać młodzież, cały czas mam zamiar to robić. Rozwój marki, no na to będziemy mieli ciężki wpływ. No i słuchajcie, mamy zakwalifikować się do europejskich rozgrywek, więc trzeba pieniądze wydać, tym bardziej, że znaczy problem jest z tym wzrostem wynagrodzeń. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że nam się to uda. Choć dwa miliony w budżecie wyglądają dosyć niepokojąco. Chociaż mamy już trzy, bo zaksięgowały się sprzedaże, więc liczę, że nie będzie tak źle, tym bardziej, że już spływają do nas oferty, bo mamy cały czas wielu zawodników, których gotów jestem sprzedać. No i oczywiście ruszamy też na kolejny scouting. No nie będę tutaj udawał. Odpuścimy sobie na razie też już inwestycje w tych, którzy mają poszukiwać nowych zawodników, bo ci sprawdzają się, słuchajcie, całkiem nieźle, a też z samymi juniorami to my naszego celu nie osiągniemy. Zresztą, czy my go w ogóle osiągniemy, to jest pytanie, bo ja naprawdę siedzę tu już długi czas, a finansowo widzicie, że my się tak naprawdę za bardzo nie ruszamy, a przecież o to chodzi, my tu mamy kupić Haalanda, a też do tej pory nie trafiliśmy juniora, który na przykład, no wiedzielibyśmy, że będzie tak niesamowicie niesamowity, że po prostu wystarczy go hodować i poczekać, sprzedać i kupić Erlinga. Natomiast wreszcie pojawiło nam się trochę wolnych zawodników I tu będę upatrywał naszych największych szans na wzmocnienia. To oczywiście pociągnie do góry wynagrodzenia, ale no musimy wreszcie wskoczyć na ten wyższy level sportowy, jeśli mamy wypełnić oczekiwania zarządu i awansować do Europy. No i dokonamy pierwszego dużego transferu, bo jeden z juniorów fajnie nam się rozwinął. To są dwa miliony, które ja wolę jednak włożyć w zawodników trochę bardziej nam pasujących do koncepcji i z tego powodu jestem gotów go tutaj sprzedać, a tych juniorów powyżej miliona mamy coraz więcej. Zresztą widzicie, tego bramkarza sprzedajemy za niezły hajs, a to jest nasz trzeci najgorszy bramkarz. Więc może po raz pierwszy ruszymy na jakieś poważniejsze zakupy. No i ten Curtis wydaje się być najlepszą inwestycją do zrobienia. Zobaczmy, czy możemy go pozyskać. Dajemy im propozycję równą niemal trzem milionom i oni są bliscy zgodzenia się, natomiast no w tym wypadku procent sprzedaży jest największym problemem. No i niestety to się nie udaje. Ale spokojnie, bo mamy tu drugiego, całkiem obiecującego zawodnika na podobną pozycję. Udaje nam się go kupić za dziewięćset tysięcy. Tu problemem może być jedynie kontrakt, no bo jesteśmy w stanie zagwarantować mu, nie wiem, jedną czwartą tego, co on zarabiał do tej pory. I tak też robimy. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź jego agenta. Dajmy mu dwadzieścia tysięcy w bonusie. No i niestety, to jest problem, a my nie możemy za bardzo zainwestować w tę pensję, w sensie włożyć w tę pensję, bo zarząd się na nas obrazi. Ale mimo wszystko coś nam się udaje zrobić, bo dogadujemy wypożyczenie z opcją wykupu na naprawdę przyzwoitych, mam wrażenie, warunkach. Tak jest. Proszę bardzo, pierwszy zawodnik powinien do nas dołączyć, no chyba że odrzuci. Tego jeszcze nie wiemy, natomiast wiemy, że zarabiamy teraz naprawdę mnóstwo pieniędzy i żałuję, że nie poczekałem na tego Curtisa, bo mielibyśmy naprawdę dobry hajs na tego zawodnika, ale słuchajcie, my możemy tutaj zrobić naprawdę jakiś przyzwoity transfer, bo płaci nam także ekstraklasa. Za MacArthur'a możemy zgarnąć ponad dwa miliony, a w zasadzie dokładnie dwa miliony, więc to są naprawdę fajne pieniądze, a to jest bramkarz, na którego my już mamy lepszego bramkarza. Chyba że ja bramkarzy pomyliłem. I wydaje mi się, że tak. Klops. Ale z plusów mamy dziewięć milionów. Wydajmy je wreszcie. I zrobimy to tak. Curtisa i Sareja kupimy na przyszłe okno transferowe. Po prostu ich kupimy, jak tylko się na nas odbrażą, bo to są dobrze wydane pieniądze. Z Milesem czy z Millsem zrobimy tak samo. No niestety widzimy, że on do nas nie przyjdzie na wypożyczenie. Chłop się raczej na to nie zgodzi. Więc zlecamy negocjacje dotyczące kupna, jeśli chodzi o Stana Ashbiego, bo on ma dobry potencjał. I w tym momencie idziemy po jedyny sensowny cel transferowy, czyli po Tomiego, ponieważ on zarabia trzy tysiące w Fleetwood Town. Tak więc będziemy w stanie zaproponować mu pieniądze, no mam nadzieję, nieobraźliwe. Zatem milion osiemset, oni chcą, dobrze, zgodzę się na ten procent od kolejnego transferu. Jestem podekscytowany, słuchajcie, bo wreszcie w tej karierze zaczyna coś się ruszać. tysiąc pięćset i dziesięć tysięcy. No i to mi się, nie powiem, że bardzo podoba, Ale podoba fakt, że kupujemy wreszcie zawodnika, który naprawdę może odmienić losy tej drużyny. Zatem dokonałem wspomnianych transferów. Jeśli chodzi o zawodników wolnych, to tak naprawdę nikt nie był warty zapłacenia pieniędzy, więc na nich się nie decydowałem. No i oczywiście cały czas pracowaliśmy nad juniorami. No i to wszystko przekłada się na kolejny sezon z pozytywną oceną zarządu, ale przede wszystkim na trzecie miejsce w lidze, które chyba premiowane jest walką o Europę. A to co istotne, słuchajcie, nasz zespół zaczyna powoli wyglądać. Ten ziomal, którego kupiliśmy, siedemdziesiąt oceny ogólnej. Sari sześćdziesiąt trzy, Curtis siedemdziesiąt dwa. Świetnie rozwija się też nasza młodzież, ale co istotne, mamy tutaj zawodnika o nazwisku Murphy. I to jest piłkarz, którego przez przypadek wypożyczyłem z Villarrealu, bo nie sądziłem, że oni się na to zgodzą. A co piękne jest w całej tej sytuacji, to to piłkarz, którego wypożyczyłem z opcją wykupu na dwa lata. Jemu zostało jeszcze półtora roku kontraktu. No a sami możecie zobaczyć, że ten wykup to cztery miliony osiemset, czyli już teraz zarobilibyśmy na tym zawodniku, a dzięki temu, że cały czas sprzedajemy, że cały czas działamy, to mamy siedem milionów. Słuchajcie, naprawdę to zaczyna wyglądać. Zresztą podsumowanie tego składu, dobra inwestycja, przyszłość, wielki potencjał. Tego zawodnika akurat wypożyczamy, bo on nie łapał nam się do drużyny, a musi się rozwijać. Miles jest na wypożyczeniu z Bre- do Bresci, jego kupiliśmy i wypożyczyłem, no bo bez sensu byłoby go tutaj trzymać, kiedy konkurencja jest tak duża, skoro mamy tu Christiana Andersena, a w zasadzie Andreasena, któremu zresztą zaproponujemy nowy kontrakt. No i właśnie, tych nowych kontraktów będziemy potrzebowali dużo. I to nawet nie chodzi o to, że one się kończą, bo pod tym względem też sytuacja jest naprawdę zabezpieczona. Problem jest inny. Szykując się na tego Haalanda, my będziemy musieli podnosić te płace tylko i wyłącznie po to, no żeby nas nie zwolnili, ale chyba i tak będzie to niemożliwe. Więc słuchajcie, mając tych pieniędzy już naprawdę sporo, potwierdźmy ten wykup. Zróbmy to już teraz. No i tym samym spokojnie mogę powiedzieć, że dokonujemy naprawdę wielkiego transferu w skali naszych możliwości. Natomiast ja boję się, że nas tutaj nie będzie na to do końca stać. Chociaż nie, jest okej, mogę zaakceptować. No to to robię. Pięknie. Bo to jest transfer, który jest jednym z tych, które mogą zagwarantować nam naprawdę dobry profit. Aczkolwiek realnie to my tutaj musimy głównie nastawić się na czekanie. Na to, żeby nasi juniorzy po prostu zaczęli lepiej wyglądać. No bo mamy takiego Bazunu, ale my go nie kupimy, bo mimo że gra w Toulouse, to nie chce się do nas przenieść. Czyli możemy czerpać tylko z lig mniej prestiżowych, z zawodników poniżej siedemdziesięciu pięciu overalla, bo widzicie, ten też nie będzie chciał się do nas przenieść. To jest naprawdę ciężki challenge i ja się zastanawiam, czy to jest możliwe, żeby kupić tego Haalanda. W sensie, nam się tu realnie może skończyć albo kariera naszego menadżera, albo kariera Erlinga Haalanda, ale ten jak na razie wygląda nieźle. dwadzieścia pięć lat, dwanaście miesięcy do końca kontraktu, ale obawiam, ja nie będę mógł go kupić. Ja nie wiem, czy ja będę mógł go kupić. Dobrze, Tym zajmiemy się na, na końcu. Czy, czy to w ogóle będzie możliwe? Zgromadźmy najpierw te pieniądze. Jeżeli ja będę miał na koncie te dwieście milionów na Haalanda i nie będę mógł go kupić, to i tak to będzie sukces. Ale teraz zacząłem się trochę bać. Sprawdźmy zatem, jakie zadania na nowy sezon przygotował dla nas zarząd. No i tak, mamy inwestować cały czas w młodzież, co robimy i co udaje nam się w miarę wypełniać. Pięć czystych kont na wyjazdach. To powinno być do zrobienia. Mamy wygrać ligę, wygrać puchar i sukcesu międzynarodowego nie mamy. Czyli to jest chyba tak, jak kiedyś grałem. Teoretycznie mamy awans, ale my nie gramy w eliminacjach nawet do Europy, coś w tym stylu. Natomiast mamy cztery miliony budżetu. To już są jakieś tam pieniądze. Oczywiście daleko z nimi do możliwości zakupu Erlinga Haalanda, natomiast jest to jakiś start. Mamy też wielu zawodników, którzy odchodzą, natomiast zespół pozostaje nadal mocny. Ta wyjściowa jedenastka, serio, jak na tę ligę, wygląda coraz przyjemniej. Co więcej, jesteśmy w stanie dogadać naprawdę fajny zakup, bo dwa miliony dostaniemy z Włoch za jednego z zawodników, których i tak trzeba sprzedać, bo my mamy tych talentów dużo, a no miejsca też są ograniczone. Ale też możemy się naprawdę fajnie wzmocnić. Po pierwsze, Jack McDonald to wolny piłkarz, który wygląda bardzo przyzwoicie i tak samo bez klubu jest Joe Powell oraz zawodnik oceniony na siedemdziesiąt jeden oceny ogólnej, czyli Alan Brownie. Słuchajcie, to może nie są niesamowite gwiazdy, ale na naszym poziomie są to naprawdę fajni piłkarze, których przydałoby się sprowadzić do tej drużyny. Bo to w połączeniu z mądrym sprzedawaniem sprawia, że mamy duży budżet, który możemy włożyć tam, gdzie chyba najłatwiej w tej karierze będzie na- załatwiać nam pieniądze, czyli po prostu w dobrą siatkę scoutów. Mamy jednego pięć na pięć, dokładamy drugiego pięć na pięć, co zdarza się naprawdę rzadko i moglibyśmy dobrać trzeciego pięć na pięć, ale w tym wypadku zwyczajnie no nie stać nas będzie na tamte wzmocnienia, więc dołożymy sobie tego Walijczyka, zostawiając sobie jednak trochę pieniędzy w portfelu. No ale w tym momencie rozpoczynamy naprawdę scouting, który w perspektywie może przynieść nam majątek godny Haalanda. No i słuchajcie, kolejny sezon kończymy chyba, co jest w ogóle dziwne, no bo mamy grudzień, a my zaraz skończymy sezon, ale to jest naprawdę ciekawa sytuacja, w której my się znajdujemy, ponieważ wychodzimy z grupy Ligi Europy. Co jest w ogóle niesamowite, że my do tej Europy trafiliśmy, bo ona jednak była, tylko jakby mi się myli to, że te sezony się zaczynają dziwnie, ale my przechodzimy dalej i będziemy grali w ogóle z Lechem Poznań. To jest hit, że my z tej grupy wychodzimy, no ale udało się to. Jeśli chodzi o ligę, to tutaj znowu trzecie miejsce, no ale ten wynik w Europie wydaje mi się, że tutaj musiał niesamowicie zarząd zbudować, chociaż oni chcą, żebyśmy byli w ćwierćfinale Ligi Konferencji. No i właśnie, słuchajcie, obawiam się, że ja wiem, w którym kierunku ten odcinek zmierza i mimo, że mam za sobą parę grubych godzin nagrywania, to już teraz wiem, że to się zwyczajnie nie uda. Już tłumaczę wam tak naprawdę czemu. Nie jestem w stanie do tego klubu kupić zawodnika ocenionego na więcej niż siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej. Ba! Nie jestem w stanie kupić gościa, który ma siedemdziesiąt overalla, ale gra w lidze top pięć, co sprawia, że nawet jeśli zarobię dużo pieniędzy, to nie będę mógł kupować żadnych wonderkidów, które tak naprawdę są najlepszym sposobem na to, żebyśmy przenieśli wartość pieniędzy dalej i byłoby nas stać na Erlinga Haalanda. A nawet jeśli będzie mnie stać na Haalanda, to go nie kupię, bo ziomal by musiał mieć poniżej... Nie no, on by musiał odejść z Manchesteru City do jakiejś ofowej ligi. To jest zwyczajnie niemożliwe, nawet gdybym od początku miał bogatego inwestora. Ale już odrzucając te wszystkie czynniki, to zakładając, że któryś z tych moich młodych, perspektywicznych zawodników mógłby się rozwinąć do wartości nawet dwustu milionów, to ja i tak z perspektywy gry nie mam szansy tego doczekać, bo patrząc na to, jak co sezon eskalują nam tutaj wymagania, szczególnie te europejskie, to wystarczy drobne powinięcie się nogi i to wszystko po prostu się rozpadnie. Już nie mówiąc o tym, że cały czas mamy trzymać wzrost wynagrodzeń poniżej piętnastu procent, co jest niemożliwe w kontekście poprawiania jakości tej drużyny, czyli nie mógłbym w zasadzie zaraz przedłużać kontraktów z tymi zawodnikami, a w dużej mierze wielu z naszych tych naprawdę ważnych, wartościowych zawodników kontrakty się kończą. Co więcej, <laughs> pojawia się jeszcze jeden problem. Nie mogę przedłużyć kontraktu z Curtisem, bo Curtis jest niezadowolony, że nie gra. Tylko że Curtis zagrał w trzydziestu dziewięciu spotkaniach w tym sezonie, gdzie maksymalna liczba spotkań to czterdzieści siedem, które rozegrał nasz bramkarz. Po prostu więcej się nie dało, mamy jednego bramkarza. Zatem skąd bierze się problem Curtisa? Ano bo od pewnego momentu gra stwierdziła, że jeśli symuluje sobie w kalendarzu, a nie mecz po meczu, to niektórzy zawodnicy myślą, że nie grają. Już tak raz miałem, kiedy zawodnicy wypożyczeni grali, ale nie byli liczeni jako piłkarze, którzy grają i kluby ich cofały. Ja po prostu utknąłem. I oczywiście w pewien sposób z mojej winy, bo mogłem założyć, że z tym Haalandem tak się to skończy, jeśli chodzi o prestiż ligowy. Natomiast to okazuje się być najmniejszym problemem, bo jeszcze byłbym gotów doprowadzić do sytuacji, w której po prostu stać by mnie było na tego Haalanda. Stwierdziłbym, że cel na potrzeby naszej gry został osiągnięty, przeniósłbym sobie zawodników, zobaczylibyśmy sobie, jak ten Haaland gra. To by nie był największy problem tego wszystkiego. I gdyby taki problem był jeden, ja byłbym w stanie go obejść, bo widzicie, tych pieniędzy coraz to więcej gromadzę, ale nie jestem w stanie nimi nawet kupować sensownych zawodników, więc to w tym momencie zmienia się po prostu w losowanie tego, czy ci agenci, których zresztą mam praktycznie maksymalnie dobrych poza tym jednym, będą w stanie dawać nam topowych juniorów, a ja też nie dostaję, powiem szczerze, jakichś niesamowicie, niesamowitych talentów. No zobaczcie, tak skautuje mi gościu pięć na pięć gwiazdek. No tak się nie da. I oczywiście w szkółce mam niesamowitych zawodników, których przenoszę, no ale nawet jeśli grają oni wszystko, tak jak Curtis, to się okazuje, że nie wiedzą, że są na boisku. Co może być też główną przyczyną, dla której nie jestem w stanie tak naprawdę tej ligi wygrać, mając na dziewięćdziesiąt dziewięć procent najlepszy skład. No bo poza tą podstawową jedenastką mamy jeszcze bardzo mocną ławkę rezerwowych i naprawdę solidne rezerwy. I to, co w tym momencie chciałbym jedynie sprawdzić, to czy jestem w stanie podnieść prestiż tego zespołu. Zatem oświadczam, że w tym momencie mam zamiar ustawić Ligę Konferencji, wygrać Ligę Konferencji, co da nam po pierwsze europejskie trofeum, a po drugie Awans do Ligi Europy. Jeśli po tym nie będę mógł kupić zawodnika, który ma na przykład siedemdziesiąt oceny ogólnej i grzeje ławę w West Hamie czy gdziekolwiek indziej, no to jesteśmy zblokowani i, i to jest po prostu niemożliwe. Zatem wygrajmy tę Ligę Konferencji. Zatem czary mary, Ligę Konferencji wygrywamy. Słuchajcie, mamy to, zrobiłem, więc jest Liga Konferencji zawojowana, co wcale nie sprawia, że zarząd jest zachwycony naszą obecnością w klubie, <laughs> co jest dosyć zabawne. No i teraz słuchajcie, sprawia to, że jesteśmy teraz zwycięzcami Ligi Konferencji. Graliśmy tam z Kopenhagą. Zatem w przyszłym sezonie mamy bezpośrednie granie w Lidze Europy, jak rozumiem, prawda? Już jakby niezależnie od poziomu ligowego. No i zobaczmy, czy jesteśmy w stanie w związku z tym kupić jakiegoś zawodnika, czy też nie. Mam tutaj idealny przykład piłkarza, no który raczej, no nie mówię, że mógłby, że chciałby przejść. No mamy tu chociażby Morana, to nie jest wysoki overall, zresztą możemy sobie to sprawdzić zaraz, ale on nie chce do nas przyjść z Freiburga. Mamy piłkarza Leicester, który nie chciałby do nas przyjść. I co istotne, mamy dwóch rezerwowych, jednego w Evertonie, a w zasadzie trzech, bo jednego w Manchesterze City i jednego, który jest piłkarzem West Hamu. I ten piłkarz West Hamu też by nie chciał do nas przejść. I co istotne, wyszukałem nawet Jorela Hato, czy też Ato, idealnego piłkarza właśnie do przeniesienia wartości. I zobaczcie, on gra w Lens. Nie wiemy, jak wygląda, ja, ja jeszcze go prześledzę, żeby zobaczyć, ile ma oceny ogólnej. Natomiast już wiem jedno, on, on też nie będzie chciał do nas przejść, bo nie chce zmieniać miejsca zamieszkania. Co więcej, przypominam, gramy teraz w zespole, który będzie grał w Lidze Europy. Zobaczmy sobie klub Chavez i randomowego trzydziestoczterolatka, któremu kończy się kontrakt i on też nie chciałby do nas dołączyć. Tak samo zresztą jak ten dwudziestotrzyletni piłkarz. No to nie w samym Haalandzie tkwi problem, tylko we wszystkim dookoła. A najlepsze jest to, że w trakcie sezonu jeszcze zmienił nam się cel i wygranie Ligi Konferencji już nie wystarcza, tylko powinniśmy być w ćwierćfinale Ligi Europy. A to wszystko sprawdziłem tylko i wyłącznie po to, żeby stwierdzić, że ej, może po sezonie prestiż tego klubu jakoś się zmieni, bo jak widzicie, to już jest sezon, w którym jesteśmy po fazie grupowej, w której swoją drogą ta drużyna poradziła sobie naprawdę dobrze i gra dalej w Lidze Konferencji, więc to jest naprawdę duża rzecz. Ale te wszystkie rzeczy sprawiają, że nieważne, czy jest to Andrew Moran, Bazunu, Wata, czy nawet Jonathan Panzo, który gra w Szturmie Graz, czy Gavin McCarthy, czy Jorel, Joel Ato, czy nawet ten ziomal, to my nie jesteśmy w stanie ich ściągnąć. I jedynym kluczem do zrobienia większych pieniędzy byłoby wykupywanie zawodników z klubów Championship, taki jak na przykład Everton, który spadł i wtedy po kukcu mógłbym spróbować pójść mimo overalla, natomiast on zarabia takie pieniądze, że nie bylibyśmy w stanie go kupić, bo jest po prostu za stary, a to by trzeba było zrobić na zawodniku młodym, a w międzyczasie jeszcze Erling Haaland musiałby spaść do Championship i jeszcze to jest niemożliwe. Nieważne, jakby się to miało wydarzyć. Więc dziś niestety poległem, ale będę podejmował się podobnych challenge'y. Możecie dać znać, co chcielibyście zobaczyć w komentarzach. Najpierw jednak upewnię się, że one są w ogóle wykonalne, bo to, że są trudne, to jedno, ale jeżeli są niemożliwe tak jak to, no to co ja mogę, widzu? No co, co ja mogę? Naprawdę dałem z siebie wszystko. Tu zresztą, Rafał, możesz pokazać, ile ten odcinek miał, w sensie surówka tego materiału.
Tutaj naprawdę sprawdziłem każdą możliwą opcję.